I to wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy w magazynie Dzień po dniu. Dzisiaj 20. urodziny TVN24. Zwykle jest tak, że kończymy program takim przejściem i jazdą. Światła gasną. To symbolizuje, że kończymy program, ale dzisiaj chcemy Państwu pokazać coś jeszcze, bo często powtarzaliśmy dzisiaj na antenie TVN24, że telewizja to nie tylko prezenterzy, reporterzy, czyli osoby, które widać, ale także cały sztab ludzi, który siedzi i pomaga nam to wszystko zrealizować i pokazać, tak żeby Państwo mogli to wszystko zobaczyć. Więc dzisiaj na koniec pokażemy całą naszą ekipę. Oczywiście zakładamy maski, żeby było bezpiecznie. Przydałoby się jeszcze coś odkazić, bo będziemy dziękować.
Od 20 lat. Zawsze razem. Dziękujemy.